Jeśli zapytać jakiegokolwiek z zawodników, na którym torze chciałby wygrać, to zawsze odpowie na torze w Toruniu. Natomiast jeśli zapytać jakiegokolwiek z dziś startujących zawodników, co lubi robić najbardziej, to zawsze odpowie najebać się jak szpadel i wsiąść za kierownicę. Z padoku słynnego już Motodromo Rydzyko w Toruniu wita Państwa Marek i Arek. I Arku. Formuła zero siedem Polish Grand Prix zawitała w Toruniu, w rodzinnym mieście Mikołaja Kopernika, Bogusława Lindy. W tym malowniczym mieście, niedaleko oczyszczalni ścieków. Tak jest, przy bazylice największego z Tadeuszy rozegra się coroczny wyścig polskich celebrytów, którzy mogą pochwalić się swoim C V udanym występem za kierownicą. Patronatem imprezy jest pan prezydent Aleksander Kwaśniewski. Właśnie otwiera imprezę. Pan prezydent w formie, widać kibicuje Elanie Toruń. I Arku, niestety nie ma z nami już dziś wieloletniego lidera polskiej Formuły zero siedem. Odszedł od nas nieodżałowany Kamil Durczok. Nie poprawi już rekordu toru. Niech stół mu czystym będzie. Nasz mistrz stał się tym samym takim polskim Ayrtonem Senną. Właśnie widzimy uroczyste zawieszenie koszulki z jego wynikiem. Flagę zawiesza pani Ilona Felicjańska, wieloletni rywal na torze. Pani Ilona już zakończyła swoją karierę. Dziś prowadzi akademię, gdzie szkoli przyszłych adeptów Formuły zero siedem. Dzisiejsi zawodnicy nie tylko oddają hołd byłemu mistrzowi, pięknie się prezentują, wszyscy także stoją w szpalerze słynnej już akcji White Vodka Matters, czyli akcja przeciwko wódkom smakowym i koloryzowanym. I Arku, Toruń to magiczne miasto, leżące pod Bydgoszczą. W Toruniu jest bardzo duży ośrodek szkolenia biskupów nazywany Instytut Motorowy Biskupów Alkoholików. W skrócie IMBA. Jak to mówią biskupi, kiedy imba dobra, to i zakonnica cieszy bobra. Przejdźmy, i Arku, do toru. Tak, tor na Motodromo Rydzyko ma dość typowe ukształtowanie, czyli dwa połączone ze sobą pierniki. Tor o długości cztery przecinek dwadzieścia kilometra z dwoma strefami D R S, wybudowany dzięki darowiźnie równej siedemdziesiąt milionów od niejakiego Jacka S., bezdomnego z Warszawy. Pierwszy ważny punkt na torze to skręt w prawo. On jest w lewo, ale w Toruniu nie ma nic w lewo, więc jest w prawo. Później prosta obok Bazyliki Świętego Tadeusza i jego term z gorącą wodą za pięćset miliardów złotych. Zakręt obok pomnika Kopernika z wejściem w łuk Terleckiego. To trzeba uważać, bo tam straszy. Po strefie D R S kolejny skręt w prawo, który jest w lewo i słynne łuki koło domu Kopernika, gdzie handlują mefedronem. Wyjście na skrzyżowanie, gdzie tu trzeba uważać na przejeżdżającą kolumnę rządową. No i punkt ósmy na torze, wyjście na prostą startową zwaną od apatora do dyrektora.
Jarku, przejdźmy wreszcie do prezentacji zawodników. Mamy wielu nowych, którzy awansowali do wyścigu w ostatnim roku. Na miejscu dwudziestym Maciej Szczęsny, tata naszego reprezentacyjnego bramkarza, daje świetny przykład synowi. Na miejscu dziewiętnastym aktorka Renata Dancewicz. Na osiemnastym Rafał Maserak wytańczył pół promila. Na miejscu siedemnastym Rafał Olbrychski i słynne jego powiedzenie życie jest piękne, ale żytnia piękniejsza. Na miejscu szesnastym Dariusz Dudka. Jak na piłkarza to dość śmieszny wynik. Może poprawi. Przypomnijmy, pan Dariusz potrącił pieszego na pasach, ale ten mu wszedł na czerwonym. Aha, no to się nie liczy. Na miejscu piętnastym Mirosław Hermaszewski, zero przecinek sześć. Kosmiczny występ w kwalifikacjach i sowieckim szturmem wdarł się do Formuły zero siedem. Na miejscu czternastym Borys Szyc, weteran. Na miejscu trzynastym nowicjusz Jerzy Stuhr, zero przecinek siedem. Pan Jerzy rzutem na taśmę dostał się do elity dzięki swojemu zagraniu osioł za kółkiem. Ciekawe, czy dziś powtórzy ten manewr. Na miejscu dwunastym Daniel Olbrychski, zero przecinek dziewięć. Podobno po tym wyścigu ma zakończyć karierę, bo gówno już widzi. Na miejscu jedenastym Ewa Farna, jeden przecinek zero, tak więc grubo. Na miejscu dziesiątym Bilgun Ariun Batar, jeden przecinek dwa. Bilgun to mistrz kierownicy i skutera. Na miejscu dziewiątym Joanna Liszowska, jeden przecinek dwa. Nie tylko aktorka i pisarka, nominowana do nagrody Pilsnera. Na miejscu ósmym Witold Dębicki, zawsze uśmiechnięty, szczególnie jak otwierają kolejne szkiełko. Na miejscu siódmym Monika Esmeralda Godlewska, jeden przecinek pięć. Piękna Esmeralda, taka perła w gównie. Na miejscu szóstym Bartłomiej Misiewicz, jeden przecinek pięć, czyli pijący na zlecenie rządu i zarządowe. Na miejscu piątym Michał Żewłakow, jeden przecinek sześć, wspaniały zawodnik, kapitan zespołu, wielki potencjał. Na miejscu czwartym Bogdan Łazuka, zasłużony dla polskiej formuły, podobno wyniki miał jeszcze wyższe, ale nikt nie zapisał. Na miejscu trzecim Rafał Wolski, jeden przecinek siedem, wykonał kawał wyborowej pracy w ostatnim roku. Na miejscu drugim Beata Kozidrak, dwa przecinek zero, zeszłoroczne objawienie polskiej formuły zero siedem, wielki faworyt do zwycięstwa. No i na pierwszym miejscu Tomasz Stockinger, dwa przecinek trzy. Powiadają, że jest szybki, szybko toczy się po torze, a jeszcze szybciej jego butelka. Jarku, kilku zawodników nie ma. Tak, nie złapała się z wynikiem zero dwa pani Katarzyna Figura. Przypomnijmy także, wczoraj Dariusz Krupa został zdyskwalifikowany za użycie złego paliwa do silnika. Jego silnik przyjął inną substancję niż płyn i się zatarł. Tak się zatarł, że nie wytrzymała tego pewna sześćdziesięciotrzyletnia pani. Niestety. Dobrze wiemy, że procenty zwiększają liczbę koni w bolidach. Jarku, co to oznacza dla Roberta Kubicy? Absolutnie kur... nic. I bardzo dobrze. Za chwilę start do wyścigu.
Hej, witajcie serdecznie w muzycznym sklepiku Leona. To, co za chwilę zobaczycie, to absolutna sensacja.
Oto zestaw pięciu kaset zawierających największe hity muzyki disco polo. pięć razy dziesięć największych przebojów waszych ulubionych gwiazd. Nie musisz chodzić do sklepu, nie musisz również kupować sterty niepotrzebnych kaset. Wystarczy zadzwonić.
Wszystko jest w nas.
Jeżeli zamówisz ten piękny zestaw w ciągu tygodnia, otrzymasz dodatkowo w prezencie moją kasetę Magiczne zdjęcie Leona. Wystarczy tylko zadzwonić.
My szybciutko przenosimy się na tor, prawie wszyscy już gotowi. Wszyscy już na pozycjach. Jakiś debil przebiega i macha zieloną flagą. Zapalają się u góry czerwone lampki. Zaraz wszyscy wystartują. Ależ jestem podniecony. I wystartowali. Ależ tam się zakotłowało. Jeden drugiego normalnie chce wyprzedzić. Zaraz wejdą w pierwszy zakręt w lewo, czyli w prawo. Tam widzę z dalekiej pozycji, atakuje Jerzy Stuhr. Przełączymy się na chwilę na kamerę z jego bolidu.
Widziałem orła cię, do góry wzbił się
Widać, że radzi sobie całkiem nieźle. Tak, pomimo, że to jest jego pierwszy wyścig z tegorocznej serii Formuły zero siedem. Czysty talent.
niczym wiatr. Ra, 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 ra.
Oj, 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 ale dochodzi chyba do kontaktu z bandą. No i mamy zatrzymanie wyścigu. Sprawdźmy to jeszcze na powtórzeniach. Tak, ach. No i mamy safety car. Przypomnę tylko, że za sterami samochodu bezpieczeństwa zasiada jak zwykle niezawodny zawodnik czystej Kraków, Sławomir Peszko. No to chyba nie pojedzie. Może się jeszcze obudzi. Mhm, tak. Jeśli podobał Ci się film, to zostaw lajka i suba. Jeśli chcesz zobaczyć zeszłoroczny wyścig, to tutaj. A tutaj też jest coś z Formuły jeden. I ogólnie zapraszam do oglądania. Dzięki, hej.